Michał, ostatnie dni, no twoje ostatnie mecze, to twoja druga młodość.
No, może i tak, można tak powiedzieć. Aczkolwiek ja czułem się pewnie cały czas. Teraz dostaję więcej szans, pokazuję chyba, że jeszcze, że jeszcze potrafię grać w koszykówkę. Dobrze, że ta forma przyszła w optymalnym momencie i bardzo się z tego cieszę.
Zostało jeszcze chwilę do meczu, do dwóch meczów z Wrocławiem, ale są już emocje?
Nie, jeszcze na razie nie. Na razie tylko tak powoli sobie jakoś tam przygotowujemy się do tego me- do tych meczy. Myślę, że dopiero w piątek albo w sobotę przyjdą te emocje właściwe. Na, na razie jest spokojnie.
Yy, ostatni mecz, no wspaniały, wspaniały doping kibiców, teraz kibice znowu szykują oprawę, no kto jak kto, ale ty pamiętasz te najlepsze czasy w, w hali Mocy, prawda?
No tak, biorąc pod uwagę ten ostatni mecz z Toruniem, to naprawdę dawno czegoś takiego nie widziałem w tej hali. Żeby nie skłamać, to jakieś dwanaście trzynaście lat temu pewnie. No mam nadzieję, że nam pomogło tak jak nam pomogli z Toruniem i, i uda nam się wygrać te dwa mecze.
No właśnie, dwa mecze i co? Świętowanie spóźnionej majówki i awansu do finału.
Na razie skupiamy się na tym, że chcemy wygrać i myślimy już o tym, o finale, czy, czy co, co dalej będzie. No, chcemy wygrać dwa mecze i, i wtedy ewentualnie świętować.
Raz. Marcel, przy remisie jeden jeden i dwóch meczach na parkiecie w Lublinie, to Wrocław ma presję czy Start ma presję?
Myślę, że my gramy bez żadnej presji. Wygraliśmy z Toruniem, z bardzo mocnym przeciwnikiem. Teraz to, co ugramy, to tylko jest nasze. Mamy ogromną szansę zakończyć tę rywalizację w Lublinie. Myślę, że te dwa mecze będą nasze.
Gdybym ktoś ci powiedział trzy tygodnie temu, że, że na majówce nie będziesz grillował z rodziną, tylko grał w półfinale pierwszej ligi, coś powiedział?
Nie, ja to zakładałem od, od razu, nawet nic nie planowałem na majówkę, bo wiedziałem, że będziemy grać w tym półfinale, a potem finał i pierwsze miejsce.
A jak w ogóle z twoim zdrowiem, bo ostatnio grałeś z zabandażowaną ręką, już wszystko w porządku jest?
Ta kontuzja tam się ciągnie już tak z miesiąc, półtora i po prostu cały czas gram tak bardziej profilaktycznie z tym, z tą obandażowaną ręką. Jeszcze lekko ją czuję, ale już raczej wszystko jest okej.
A czego możecie się po Wrocławiu spodziewać? Czegoś nowego, czy, czy, czy że tak powiem, stałych zagrywek, sta, stałej gry, tak jak we Wrocławiu było?
Myślę, że tak samo jak oni nas znają, my tak samo ich znamy. Już tutaj też nie ma wielkich, wielkiego czasu na jakieś zmiany. Wiemy, co grają i ukujemy te dwa mecze i, i Skończy się trzy jeden.